Siemanko, z tej strony Łyba Gaming, ze mną jest...
Kaxje, siema.
Dzisiaj powiemy Wam o konkursie, który mamy, czyli na pakiet startowy.
Mhm. A K czterdzieści siedem za ponad sześćset złotych na Keydropie ja trafiłem.
To będzie, za chwilę Wam też będziecie, za chwilę po tym odcinku zgaduję, będzie premiera właśnie konkursu na odcinek ten drugi, czyli z A K. A więc tak, zasady, żeby wygrywać w tym giveawayu, to po pierwsze, wejść na mojego Discorda, który jest w opisie, i na Discorda Kaxje, który też będzie w opisie. Dać łapkę w górę mi, Kaxjowi, dać mi suba Kaxjowi, dam w ogóle link do tego, kana-, do filmu Kaxje, do jego kanału, do kanału jego.
Mhm. Ja też dam.
No i co, jeszcze będzie trzeba napisać oczywiście w komentarzu biorę udział i później swój nick, no i wszystko zrobione. No, a kon-, no i ten, wyniki będą, myślę, że kiedy zrobić wyniki?
I tyle.
Dobra, a więc tak, jak u mnie to będą dobite czterysta czterdzieści subów, a u Kaxje siedemdziesiąt subów,
Mhm.
to wtedy będą wyniki. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Liczcie na ten pakiet startowy, pamiętajcie, zero skamu. Będziemy Wam pokazywać na odcinku, e, już, gdzie wygrał, jak my losujemy. Więc no, po prostu siema.
Mhm.